W dzisiejszej Ewangelii usłyszeliśmy, albo dopiero usłyszymy o oczyszczeniu świątyni. Jezus, widząc siedzących w świątyni za stołami bankierów oraz sprzedających zwierzęta na ofiarę, sporządził sobie bicz ze sznurów, powypędzał ich wszystkich ze świątyni, także baranki i woły. Porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. I rzekł: weźcie to stąd i z domu Ojca mego nie róbcie targowiska. Uczniowie Jego przypomnieli sobie wtedy, że napisano: gorliwość o dom Twój pochłonie mnie. Gorliwość, troska, która aż pochłania, która sprawia, że Chrystus, o którym zawsze myślimy jako łagodnym i cierpliwym, który sam o sobie mówi, że jest cichy i pokorny sercem, że ten właśnie Jezus sięga po bicz, wypędza ze świątyni, rozrzuca, wywraca. Czy chodziło jedynie o tę świątynię, której resztki można do dziś oglądać w Jerozolimie? Czy może o coś więcej? Świątynia jerozolimska była znakiem obecności Boga wśród ludu. Była zapewnieniem, że przymierze ludu wybranego z jedynym Bogiem jest wciąż w mocy. Ale była też miejscem spotkania Boga z człowiekiem. Przecież nawet jej pierwowzór nosił taką nazwę – namiot spotkania. Dlatego sam Bóg, który pragnie być blisko swojego ludu, troszczy się o świątynię, troszczy się o każde miejsce, gdzie może się spotkać, zjednoczyć w miłości z człowiekiem. A takie miejsca, oprócz świątyni, którą oczyścił Jezus, oprócz naszej świątyni, wszystkich świątyń świata, są jeszcze dwa, o których należy koniecznie wspomnieć. Choć właściwie to nie miejsca, ale osoby.
Na zarzuty Żydów, jakim prawem ich wypędza, Jezus odpowiada: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. Ewangelista tłumaczy, że mówił o świątyni swego ciała. Ciało Chrystusa. Sam Jezus jest świątynią Boga, miejscem, gdzie możemy się z Bogiem zjednoczyć, a najpiękniejszym tego wyrazem jest Eucharystia. Drugim miejscem, drugą osobą jesteśmy my sami, każdy z nas. Od Chrztu Świętego każdy z nas jest świątynią Ducha Świętego. O każdym z nas mówi Pismo Święte słowami świętego Pawła z listu do Koryntian. Czyż nie wiecie, żeście świątynią Boga i że Boży Duch w was mieszka? Świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście. Bóg gorąco pragnie w nas przebywać. Gorliwość i troska o każdego z nas pochłania, pożera go. Pomyślmy, że te same uczucia, ta sama miłość, która pożerała Chrystusa tak bardzo, że sięgnął po bicz i zachował się gwałtownie jak w żadnym innym miejscu Ewangelii. Te same uczucia, tę samą miłość Jezus żywi wobec każdego i każdej z nas. Nas wszystkich również chce oczyszczać, uwalniać od tego wszystkiego, co mogłoby zakłócić, przeszkodzić w spotkaniu duszy ze swoim Stwórcą i Zbawicielem. Takie jest pragnienie Bożego Serca. W dzisiejszych gorzkich żalach w trzeciej części będziemy śpiewać i rozważać o tym, co Jezus wycierpiał aż do swej śmierci na krzyżu. Był wtedy skwar południa. Wtedy Jezus też cierpiał pragnienie. Pamiętamy Jego wypowiedziane z wysokości krzyża: pragnę. Choć oczywiście na krzyżu odczuwał pragnienie wody wywołane upałem, ale zejdźmy poniżej tego, co oczywiste. Tydzień temu z tego miejsca padły słowa, że miłość to coś pięknego, ale że miłość, jej głębokość może przerazić, jak morze, jak ocean, do którego jest często także w Piśmie Świętym porównywana, piękna, głęboka i groźna.
Co to znaczy? Co w niej takiego groźnego? Miłość jak woda, jeśli nie ma wyznaczonych granic, rozlewa się bez ograniczeń, nawet jeśli prowadzi to do wyniszczenia tego, kto kocha. Wszystko zrobi dla tego, kogo kocha. Nie zatrzyma się przed niczym. Miłość w sobie samej ograniczeń nie zna i ich nie znosi, również Boża, zwłaszcza Boża. Bóg jest miłością i dowodzi tego przez wcielenie i przez krzyż. To właśnie oznacza Jezusowe pragnę wypowiedziane z krzyża. Jezus pragnął okazać swą nieograniczoną miłość. Pragnął, by człowiek poznał miłość Boga i na nią odpowiedział. Także dziś i od każdego z nas Jezus pragnie odpowiedzi na Jego miłość. Dlatego, byśmy mogli ją poznać i zechcieli odpowiedzieć, w nadchodzących tygodniach chciałbym Wam opowiedzieć o trzech cechach miłości Bożej. Takich trzech cechach może nieoczywistych, ale bardzo ważnych. Ale najpierw trzeba spełnić jeden warunek. Trzeba w duchu stanąć pod krzyżem. I musisz tam być ty i Jezus, nikt więcej. Każdy z nas potrzebuje takiego spotkania, tylko ty i Jezus. Także Jezus tego pragnie. Dziś, w tym poście, w całym Twoim życiu, być tylko z Tobą, tylko dla Ciebie. Jezus nie kocha kolektywu całej ludzkości. To zbyt ogólnie. Kocha każdego z nas z osobna. Nikt nie jest pominięty. I z każdym chce się spotykać na osobności, prywatnie, nawet intymnie. To jest modlitwa w swojej istocie. I to jest zjednoczenie w Eucharystii. Popatrzcie, jakie to piękne. Niby jesteśmy na mszy świętej wszyscy razem, ale Komunia Święta jest indywidualna, bo każdemu z nas Jezus chce się ofiarować w całości. Wszystkim razem, ale osobno. Każdemu cały, a jednak dla każdego. Tylko On mógł wymyślić coś tak niemożliwego i tak paradoksalnie genialnego. Bo każdy z nas jest dla Jezusa bezcenny. Zwykle jest nas na mszy wielu, ale gdyby był tylko jeden, msza się odbędzie. Jezus przyjdzie, stanie się obecny nawet dla jednego. Nawet choćby nikt nie przyszedł i kapłanowi przyszłoby samemu celebrować Eucharystię, Jezus przyjdzie dla niego samego.
Święty Alfons Maria Liguori w jednej ze swoich książek wspomina innego świętego, Jana z Avila, o którym pisze, że w swoich kazaniach nie przestawał mówić o miłości Chrystusa. Na potwierdzenie zacytował jego słowa, które chciałbym, byśmy wzięli sobie mocno do serca. Tym razem zamiast pytania na Wielki Post i na całe życie, dzisiaj słowo, też na Wielki Post i też na całe życie. Posłuchajcie świętego Jana z Avila. Żaden rozum nie zdoła pojąć, jak mocno płonie ogień miłości w sercu Jezusa. Gdyby mu nakazano ponieść śmierć nie jeden raz, ale tysiące razy, i na to starczyłoby mu miłości. I gdyby to, co musiał wycierpieć za wszystkich ludzi, konieczne było dla zbawienia jednego człowieka, uczyniłby to samo dla każdego, co uczynił dla wszystkich. Chociaż wisiał na krzyżu 3 godziny, to jeśli byłoby konieczne, wystarczyłoby mu miłości na pozostanie tam aż do dnia sądu.